Panie Sławomirze, dlaczego kickboxing i jakie plany na przyszłość ma Federacja D S F Kickboxing Challenge?
Znaczy kickboxing. Kickboxing to jest najbardziej przejrzysty sport do walki, uważam. Proste zasady, proste reguły, czystość na ringu, no sportowe widowisko przede wszystkim bardzo ładne. Bardzo ładne, dlatego że nawet ktoś, kto nie zna się na sporcie, na sportach walki, przychodząc, obserwuje zawodników, wie, co oni robią w ringu i obiera sobie własną wizję tego, tak? Rozumie, o co tu wszystkim chodzi. Gdzie w przypadku na przykład M M A nie każdy potrafi to zrozumieć, o co chodzi, jak leży dwóch zawodników na sobie. A to
A jaka wizja na przyszłość federacji?
na wizja federacji bardzo dobra, tak powiem. W przyszłym roku mamy już dwie gale zaplanowane, dwudziestego ósmego luty i Piaseczno, osiemnastego kwietnia Arena Ursynów na przy ulicy Piłeckiego w Warszawie. No i kolejne cztery gale jeszcze do końca roku, plus dwa obozy treningowe.
Plany, plany szerokie. Federacja podoła.
Federacja, skoro zaczęła coś robić, to podoła.